Witam Państwa, jestem Piro, a to rozpakowanie zestawu startowego do kolekcjonerskiej gry karcianej My Little Pony. Jak widać, pudełko jest nieco pogniecione. Jest to spowodowane tym, że podczas wysyłki było ono zapakowane jedynie w kopertę bąbelkową i nie zabezpieczone w żaden dodatkowy sposób. Dlatego jeżeli planujecie zakupić taki zestaw startowy w tym samym sklepie co ja, powinniście liczyć się z tym, że pudełko przyjdzie do Was pogniecione. W skład zestawu startowego wchodzą dwie talie kart. Jak widać, na przodzie mamy informację o tym, że jest to gra przeznaczona dla osób od dziesiątego roku życia. Na odwrocie pudełka mamy pokazane przykładowe inne produkty do tej gry. Na przykład pojedynczy zestaw startowy albo tak zwany booster pack. Natomiast na bokach są pokazane przykładowe karty, które wchodzą w skład tego zestawu startowego. Z tej strony mamy pokazaną kartę z Fluttershy, natomiast z drugiej strony z Pinkie Pie. Tak więc przejdźmy do rozpakowania. Hmm. Zobaczmy, co mamy w środku. Jak widać, rzeczy są dobrze zabezpieczone. Hmm. I dostanie się do środka będzie chyba trochę trudniejsze niż mi się wydawało. No cóż, od góry się raczej nie dostaniemy, więc spróbujmy od dołu. Jak widać, pudełko jest już puste. Odłóżmy je na bok. A wewnątrz pudełka znajdują się dwie talie kart. Hmm. Jakieś karty najwidoczniej do liczenia punktów. Instrukcja. Oraz... Hmm, cóż to może być? Mata do gry. Odłóżmy ją na razie na bok. I przejdźmy do rozpakowania kart.
Karty prezentują się w następujący sposób. Przód i tył. Albo może raczej to jest przód, a to tył. Hmm. A więc mamy kartę z Fluttershy. Hmm. Karty jakieś instruktażowe oraz całą resztę talii. Tył kart prezentuje się następująco. Identyczny tył mają karty z Pinkie Pie. Jak widać, różnica jest w karcie z Fluttershy. Tak więc teraz otwórzmy karty z Pinkie Pie. Przód i tył karty z Pinkie Pie. A tak się prezentują poszczególne karty. Jak widać, karty są tematyczne. Te z Fluttershy są bardziej ze zwierzętami, natomiast te z Pinkie Pie są bardziej imprezowe. Jak widać, zarówno karty, jak i instrukcja są w języku angielskim. Muszę przyznać, że kupując je w polskim sklepie liczyłem trochę na to, że będą one po polsku. A wy co o tym sądzicie? Cieszycie się z tego, że są takie jak w oryginale, czy wolelibyście, żeby były przetłumaczone? Swoimi opiniami podzielcie się w komentarzach. To by było na tyle. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia następnym razem.